Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest nasz 14. dzień protestu, 10. dzień protestu głodowego. Jesteśmy osłabieni, ale jeszcze jakoś dajemy radę i prosimy pana premiera, żeby się z nami spotkał.
Dzisiaj nas odwiedził pan prezydent Andrzej Duda. Otrzymaliśmy od niego słowa wsparcia i przede wszystkim takie docenienie, że do nas przyszedł, bo Donald Tusk nie potrafi, jak do tej pory.
Panie premierze, na pewno nie wiem, czy pan widział, ale pan słyszał, że do nas poszedł prezydent i apelujemy do pana, żeby pan pokazał klasę polityczną i zrobił to, czego się pan boi zrobić. Podszedł do nas i porozmawiał. My naprawdę jesteśmy normalnymi rolnikami i walczymy w imieniu rolników, dlatego chcielibyśmy z panem porozmawiać, bo pana minister jest niekompetentny. Sam powiedział, że to nie jest w jego gestii, to musi być szef, a wicepremier, przepraszam, awansowałem pana wiceministra za wysoko, a wiceminister, jego rola widzę, skończyła się na robieniu cyrku po targowiskach.